Wiemy, jak ważne jest to wydarzenie w Łodzi, wiemy, jak ważny jest to mecz dla naszych kibiców. Myślę, że pokazałyśmy, że zależy nam na ich dobrym humorze, że tak powiem. I no, myślę, że byłyśmy bezbłędne. Nie, nie znam statystyk w tej chwili, ale no naprawdę wykonałyśmy kawał dobrej roboty dzisiaj. Mimo że to był dla nas ciężki tydzień fizycznie i psychicznie, myślę, pokazałyśmy dzisiaj, na co nas stać. Jestem w stanie to powiedzieć teraz, że potwierdzam. Pierwszy raz mam okazję grać. Myślę, że więcej kibiców w tej chwili tutaj nie było na tej hali niż dzisiaj. Także było to słychać, było to widać i fajny mecz, naprawdę.
Chyba nie spodziewałyśmy się, że taki będzie wynik po prostu. Nastawiłyśmy się na e, bardzo mocny mecz, natomiast jestem bardzo z nas dumna i zrobiliśmy wszystko to, co miałyśmy w planach i jeżeli tak L K S będzie grać, to jestem spokojna o, o te nasze cele. Jesteśmy po bardzo słabym meczu z Bielskiem i wiedziałyśmy, że każde rozluźnienie może źle się skończyć, dlatego od początku do końca pełna koncentracja i no i myślę, że to był bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Tutaj cała Łódź czeka na to i ja, <laughs> ja też y, lubię grać te, te mecze, bo to są inne emocje y, zupełnie, więc cieszę się, że jeszcze w taki sposób je zakończyłyśmy.
Chcieliśmy coś więcej, chcieliśmy, żeby dzisiaj naprawdę to było święto siatkówki. Przede wszystkim e, wiem, że to jest bardzo ważny mecz za obu kluby, a dzisiaj też są Mikołajki, także chcieliśmy trochę więcej, nie? Ale nie udało się, bo, bo, bo po prostu nie byliśmy na meczu. Po prostu od pierwszego punktu głową nie byliśmy na, na, na boisku i, i każdy punkt to pokazywał. Na końcu gdzieś tam możemy się cieszyć, że każdy set mieliśmy siedemnaście czy dziewiętnaście punktów, bo tak jak grałyśmy, nie zasłużyliśmy nawet, nawet nic. Ale dobra lekcja dla nas i, i już w niedzielę na trening głową do, do, do Nanta, bo to jest dla nas teraz bardzo ważny mecz, a i potem każdy kolejny w naszej ligi. Przegraliśmy w głowach, tak, po prostu nie byliśmy tutaj, a potem jak głowa nie działa, to i każdy element, czy technika, czy nasza taktyka, którą przygotowaliśmy, to, to nie, nie funkcjonowała. A nawet a L K S naprawdę grało świetną siatkówkę, były bardzo skupione. Eee, podbijali każdą piłkę. Mi, dla nas było ciężko dobić się do boiska, także szacun dla L K S, a dla nas, e, żeby myśleć trochę więcej i na pracy, którą wykonujemy na treningu, żeby być zawsze na sto procent i potem grać mecze e, z takimi przeciwnikami na wysokim poziomie.